Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj <laughs> chciałem wam zaprezentować moc Piccolo. No oczywiście na tym evencie chciałbym to zaznaczyć, jego damage jest podwyższony, ponieważ jest to postać Super Hero z daną postacią, która jest po prostu mocniejsza. Jest tam wypisane na tym evencie kilka postaci. Zaraz to je zobaczymy. No ale niech tam już po prostu idzie ta walka. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także mamy Movie Heroes zrobioną postać, drużynę, która ma wszystkie postacie z Movie Heroes i Movie Hero. Zaraz zobaczymy, jak to się nazywa, bo teraz mi wyszło z głowy. W każdym bądź razie chciałem wam pokazać, że jeżeli wejdziemy w event Cella, jeżeli klikniemy I, to mamy tutaj postacie, które mają przewagę. Każda z tych postaci zadaje naprawdę dużo większe obrażenia. Co będziecie mogli zaobserwować tutaj na tym evencie? Generalnie Cell Max jest eventem jednym z najcięższych. Jego trzeci etap jest naprawdę ciężki. To, co teraz widzicie pierwszy, to nie jest taka tragedia. I naprawdę jest solidnie. Tu udało mi się zrobić misję z 5 turami, także evencik będzie szybki. Udało mi się przejść bez support itemku, kolejna misja. W 8 tur to jest kolejna misja, bo jej nie miałem zaliczonej, co wcześniej było mega ciężkie. Oraz z postaciami Super Heroes właśnie. To jest Super Heroes, ta nowa kategoria. Pomimo tego, że nie mam tych gammy, wszystkich nie przejdę, bo zostały jeszcze dwie kategorie, gdzie jest po prostu dobrze używać gammy. A tutaj drużyna, którą udało mi się to zrobić, tak jak mówię, to po prostu było składanie drużyny takiej, żeby lider, żebym mógł zagrać Piccolo. Piccolo nie jest taki łatwy do zrobienia jako postać, no jeżeli go nie mam lidera, bo zobaczcie, jaki to jest liderski. To jest Super Heroes, czyli nowa kategoria, ale ona jest bardzo, tak jak mówię, połączona z Movie Heroes, także to jest, dzięki temu udało mi się zrobić drużynę. I Battle of Wits, nie mam lidera Battle of Wits, to jest właśnie ten Goku, którego tutaj też można wysummonować. Nie, Battle of Fate. Nawet z głowy nie pamiętam, kto jest liderem Battle of Wits. Niestety, tak jak już to mówiłem nieraz, Dokkan nie ma tej możliwości, żeby podejrzeć liderów danej kategorii. Trzeba wejść na Dokkan Wiki. No i ta drużyna to jest tylko po prostu zbudowanie czegoś takiego, co tutaj widzicie.
Także po prostu te postacie, które widzicie, ja chciałem jak najbardziej defensywne wziąć, żeby po prostu Piccolo miał szansę się tutaj wykazać. Zobaczcie, druga tura, otrzymujemy jakieś tam nieduże obrażenia, to nadal nie jest ciężka sprawa. Aczkolwiek my mu też jakichś bardzo dużych nie zadajemy. Tu był akurat drugi etap dla mnie był ważny, bo ja nie mam swojego Piccolo, żeby nie pokonać w tej turze, gdzie jest Piccolo, żeby on nie pokonał tego cela, ponieważ wejdziemy w najtrudniejszą fazę od razu bez pojawienia się Piccolo, przegraliśmy. Nie ma tu po prostu więcej dyskusji. Koniec, kropka. Moje postaci generalnie też nie są jakoś bardzo rozwinięte, jeżeli chodzi o te... No dobra, no tu co użyłem, ja są <laughs> rozwinięte, ale to nie są jakieś topowe, także na pewno coś lepszego byście złożyli, jeżeli macie swojego Piccolo, to zdecydowanie. No i mamy po prostu dobić, mam za zadanie dobić go w tej turze, co nie będzie dużym problemem. Dałem Godsów na pierwszą pozycję, żeby sobie jeszcze w razie co zestakowali atak def. No i zobaczcie, 6,7 miliona ataku, co prawda full ki, to też jest fajna, solidna postać nadal i według mnie to jedna z topowych. Samo to, że pozwala zrobić mega mocną drużynę z bardzo wielu postaci, to też jest mega znaczące. Tak jak teraz, nie wiem, no po komentarzach waszych też i po tym, co tutaj zobaczycie, co on robi. Piccolo, można powiedzieć, że Piccolo jest top 1, ale nie wiem, czy jako lider i czy aż to, no niby trochę kategorii ma. Tylko też takich niecodziennych. No w Goku Family nie ma, Super Saiyan nie ma, tak? Takich Saiyanowskich go nie wrzucimy, ale wszędzie gdzie indziej go będzie można dodać, to jest kozacką postacią. To, co teraz widzicie, to jest jego Giant Form, która po prostu jest kozacka, bo ma łatwe ki, duże obrażenia. Dodatkowo sam z siebie ma szansę na dodatkowy atak, który ma chyba 30% na to, aż będzie super atakiem, czyli może się zdarzyć, tu pewnie zobaczycie tutaj, że czasem Piccolo może zrobić dwa super ataki, może zrobić nawet trzy super ataki jednym atakiem. Dobra, ja to szczerze mówiąc przyspieszę, bo tu jest długa walka. No a głównie to i tak chciałem to pokazać, także... I co jest też mega ważne, bo jest tu event na przejście ilości tur. Tak jak mówię, 5 tur się udało to przejść. To przemiana w Gianta nie liczy się jako tury. To jest też mega sprawa.
Naprawdę. <laughs> Także dużo ta Giant Form nam ugrywa, bo są to po prostu darmowe obrażenia. No sumujcie te wszystkie obrażenia. Nie otrzymujemy teraz obrażeń, a on zadaje co chwilę 3,5, 3, 3, 3, no to łącznie to wyjdzie, nie wiem. Aż ciekaw jestem, ile by wyszło wszystkich obrażeń z tego, co on tu zrobi. No z 30 tysięcy może. W sumie tak suma, suma. Także to jest jeden z najbardziej mocnych active skilli, jakie mogą być w grze. I jeżeli chodzi o frienda, ja używałem takiego, to jest chyba od twórców, to nie jest friend od kogoś. Także fajnie, że ten friend system trochę lepiej teraz działa i możemy łatwo znaleźć coś, co nas tutaj interesuje, żeby przejść ten evencik, ten czy inny łatwo z nowymi liderami. Kolejny tutaj etap i to jest też fajne, że to no, nie otrzymujemy obrażeń. I bardzo się zastanawiałem, czy by nie summonować dalej na tą postacią, <laughs> nawet w tym filmiku nad tym myślałem, ale nie, to by był summon typowo po jedną postać dla mnie. Fajnie, bo jest to czwarty darmowy, czyli i tak bym jako free-to-play gracz nie płakałbym bardzo. Znaczy jest to dobra opcja summonować, mamy jakąś przecenę, mamy coś darmowego, warto, ale dla mnie nie ma, no zobaczcie, tą elerkę, tą elerkę mam na 100%, no tego mam na kopii albo i nie, tego w ogóle nie mam, tego chyba mam już na 100%. Także ciężka sprawa. I tutaj już odpalamy, normalna prędkość 9 milionów. On po otrzymaniu ataku, który też sobie zwiększa te statystyki. Nie no, Piccolo spoko. Znaczy w sumie ten summon to jeszcze nie byłby taki tragiczny w moim wykonaniu. Naprawdę się biję jeszcze z tą myślą. Trzy postacie są, które na pewno nic nie dadzą, pozostałe postacie coś tam pomogą. Aczkolwiek czekam, zobaczę, co nam da nowy rok, co przyniesie. Jeszcze wam tylko pokażę. No, 6 misji zrobionych. Pokażę wam jeszcze tylko hidden potencjał tych postaci. Żebyś... Nie, hidden potencjał w sumie nie muszę, ponieważ no nie ma sensu. Już widzieliście tutaj na ekranie po środku, jak to mniej więcej u nich wygląda. Zresztą one i tak nie miały znaczenia, te postacie, tylko Piccolo, żeby udało mu się wejść w walkę ładnie. Tyle. Dobra, tyle na dziś. Trzymajcie się, cześć.